Polska. Kraj, który mimo burz i przeciwności zawsze dumnie wznosił się ku wolności. Przez wieki zmagań, bólu i cierpienia niegasnący duch polskiego narodu przetrwał wszystkie próby, jakie rzuciła nań historia. Zaborcy próbowali wyrwać Polskę z serc swoich dzieci, lecz ona niczym niepokonana żyła w naszej modlitwie, w naszym spojrzeniu na biel i czerwień. Mała dziewczynka trzymająca polską flagę to symbol tego ducha, symbol narodu, który nigdy nie zapomniał, kim jest. Po pierwszej wojnie światowej, kiedy Polska odrodziła się z popiołów, nadszedł świt nowej ery. Naród długo zniewolony wreszcie mógł oddychać wolnością, choć krajobraz pełen był ruin. Jednak to, co zostało odbudowane, było czymś więcej niż tylko miastami i wsiami. To była odbudowa ducha, odbudowa tożsamości. Polska, jak dziecko, które dorastało w bólu, w końcu mogła stanąć na własnych nogach. Ale ta wolność nie trwała długo. Nadciągnęła kolejna burza, najokrutniejsza ze wszystkich, druga wojna światowa. Na polskiej ziemi ponownie rozbrzmiewały odgłosy wybuchów, a świat znów starał się złamać ten naród. Ale Polska, choć zrujnowana, nie ugięła się. Mała dziewczynka pośród gruzów nadal trzymała biało-czerwoną flagę, nie pozwalając, by choć na chwilę opadła. Bo wolność, choć zagrożona, nigdy nie zginie, dopóki są tacy, którzy o nią walczą. Gdy przyszły czasy komunizmu, wolność została stłumiona, a naród zniewolony żelaznym uściskiem. Ale Polska, choć uwięziona w betonie, nie zapomniała o swojej prawdziwej tożsamości. W każdej demonstracji, w każdym czynie oporu, w sercach milionów Polaków płonęło pragnienie wolności. Mała postać z flagą stojąca naprzeciw potężnych budowli reżimu była symbolem nieustającej nadziei i niezłomności narodu. Dziś Polska kwitnie. Nowoczesne miasta tętnią życiem, a naród patrzy z nadzieją w przyszłość. Ale pamiętamy, pamiętamy każdą łzę, każde poświęcenie, każdą walkę o to, by ta flaga mogła powiewać swobodnie. Dziewczynka z polską flagą, która była z nami przez wszystkie te lata, teraz stoi w świetle dnia. Symbol narodu, który nigdy nie zapomniał swojej historii i który mimo przeciwności zawsze będzie dążył do wolności, godności i chwały. Polska. Naród nieugięty. Naród wolny.